Witajcie. Dziś kolejny fantastyczny, bardzo smaczny, jadalny grzybek. Bardzo znany, prawdopodobnie <laughs> banalny dla większości ludzi, może tego starszego pokolenia, bo jest to grzybek, który nazywa się twardzioszek przydrożny, a kiedyś nasze babki nazywały go po prostu przydróżką, gdyż rósł właśnie przy drogach takich łąkowych, na łąkach i tam najczęściej się go zbierało. Kapelusz tego osobnika jest niewielki, dorastający tam do kilku centymetrów, koloru takiego skórzasto-żółtawego do ochrowo-brązowego. W stanie suchym on jest taki praktycznie całkowicie białawy, taki wyschnięty jakby. I ten kapelusz jest z garbkiem na środku kapelusza. Może tak na tych owocnikach nie do końca widać. Później może w przybliżeniu lepiej będzie to Wam później pokażę jeszcze. I ten kapelusz jest takim karbowanym brzegiem. Nie wiem, czy to widać tutaj. Może też później na przybliżeniu Wam to pokażę. No i podczas wilgotnej pogody on jest taki właśnie prześwitujący, dlatego no teraz to bardzo fajnie widać na tych wszystkich osobnikach. Ja spróbuję się troszeczkę Wam to przybliżyć. I teraz chyba tak mi się wydaje, że widać tutaj te właśnie żłobkowania. Blaszki są barwy kremowo-białe, dosyć takie grubawe, szerokie, szeroko rozstawione ogólnie. Trzon mamy barwy od białawej do ochrowo-brązowawej. Bardzo taki giętki, no, łykowaty, jak to większość tych ogonków z tego typu właśnie gatunków grzybowych. Trzon jest pełny, to też pokażę później na przybliżeniu, na przekroju. Grzybek występuje od maja do listopada. No i tak jak mówiłem, wśród traw, na łąkach uprawnych, na pastwiskach, przy polanach, przy drogach polnych, łąkowych, często w czarcich kręgach. W ogóle jest takim grzybkiem, że raczej ciężko go pojedynczo spotkać, aczkolwiek też występuje, ale głównie w dość takiej obszernej grupie tych osobników. I ten gatunek jest, no mówię, bardzo pospolity i bardzo, bardzo znany i bardzo, bardzo smaczny. No i tutaj mamy pokazane po prostu wszystkie te fajnie te osobniki, od takich właśnie osobników większych, po maluszki, młodziutkie. Widzicie, no troszkę kolorystyka jest zmienna tego grzybka. I tak jak mówiłem, trzony pełne, garbek na tym kapeluszu, blaszki szeroko rozstawione.
To są takie chyba podstawowe cechy dla tego grzybka. I na zupkę, mówię, zbiera się same czapki, bo ogonki łykowate. Raczej chyba o tej porze wiosennej ciężko go z czymkolwiek pomylić, aczkolwiek na pewno jest jakiś gatunek, z którym dałoby się też tego grzybka pomylić. No i mówię, z mojej strony chyba tyle, no cóż tutaj go więcej opisywać. O widzicie, no jak jest taki suchawy, to on jest taki prawie że jasny, białawy. Ten bardzo fajny, taki kropkowany jakby. No mówię, no to chyba tyle mówię, no bo cóż. Dobra, no to do następnego, cześć.